Cześć, chciałbym Cię zaprosić do listy polecanych szkółek. Sprawdź, dlaczego warto.
Nasza lista to top wyników Google. Bez różnicy, czy wpiszesz lista polecanych szkółek, lista polecanych szkółek bylin, czy polecane sklepy z bylinami. Za każdym razem jesteśmy na pierwszych miejscach w Google, dzięki czemu trafiamy do bardzo dużej grupy osób. Nieważne, czy prowadzisz sprzedaż lokalną, czy sprzedaż internetową, nasi klienci i odbiorcy to osoby z całego kraju, które zarówno chcą coś zakupić lokalnie, jak i poszukują tematów w internecie.
GardenBox to lider gotowych projektów ogrodów w Polsce. Śledzi nas ponad sto dwadzieścia tysięcy osób, ponad cztery tysiące osiemset osób skorzystało z naszych projektów. Nasi klienci szukają polecanych firm, dlatego staramy się im ich dostarczyć, więc współpraca z nami to dostęp do bardzo dużej, nowej, potencjalnej grupy odbiorców.
Współpraca z nami to możliwość dodatkowych działań promocyjnych oraz marketingowych. Otrzymujesz od nas certyfikat, możemy wspólnie zorganizować taką akcję promocyjną na Twoich mediach społecznościowych, gdzie na przykład Twoi klienci otrzymają darmowy e-book z naszymi projektami.
Podsumowując, współpraca z nami to dobra inwestycja, dobry wybór. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do kontaktu. Chętnie porozmawiam, chętnie podpowiem, chętnie powiem, jakie są nowości, więc jeżeli to nie problem, to również daj palca w górę, zasubskrybuj, podziel się ze znajomym, na pewno nam wtedy pomożesz i dowiesz się o wszelkich nowościach w GardenBox. Serdecznie pozdrawiam, miłego dnia, do zobaczenia.